Remigiusz Wyszkowski, Kaczmarski Inkaso, rozmowa rejestrowana. W czym mogę panu służyć? Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Kłaniam się.
Jakieś 10 sekund temu jakiś pajac do mnie dzwonił z tego numeru i się rozłączył zaraz, jak odebrałem.
To była kobieta, to chyba nie pajac generalnie, tak?
Nie wiem, bo się nikt nie odezwał, no to dla mnie to pajacowanie jest.
A jak się pan nazywa?
Arkadiusz Stalski.
Witam serdecznie, panie Arkadiuszu. Ja z tego co widzę, usiłowaliśmy się skontaktować z panem Marcinem Fredrychem. Czy mógłbym prosić do telefonu?
No prosić pan może, ale skąd ja panu go wezmę?
Ale nie otrzymam, rozumiem, tak? To jest pomyłka, szanowny panie?
Słucham?
To jest pomyłka, szanowny panie?
No jest, ja to wam już wyjaśniałem ze 20 razy i nie umiem zrozumieć, dlaczego wy jesteście odporni na wiedzę. Ten numer telefonu jest zarejestrowany na Arkadiusza Stalskiego, czyli na mnie, od lat, no i ja nigdy nie byłem Marcinem Frydrychem.
Tak. Dobrze, panie Arkadiuszu, no domyślam się, proszę pana. Panie Arkadiuszu, przepraszam, pana numer już wykreśliłem, już więcej połączeń pan nie otrzyma. Dziękuję panu serdecznie.
Proszę bardzo.
Do widzenia, wszystkiego dobrego życzę.
No wzajemnie.
No.